Siemano, witam serdecznie, z tej strony <laughs> Porywacz Zwłok, witam na moim kanale. Chciałbym dzisiaj zaprezentować mojego <clears throat> retro peceta, czyli Pentium dwieście M M X, z którym walczyłem prawie dwa tygodnie. Naprawdę dużo problemów sprawił mi ten P C. W tym czasie dostałem nową płytę główną, w, w tym samym czasie też zamieniłem obudowę do niego, dostałem też nowe pamięci, no i też dostałem jeden dodatkowy prezent od mojego byłego kierownika. Zresztą pozdrawiam Ciebie, Wolf, bardzo serdecznie. Nie wiem, czy w ogóle oglądasz te filmy, ale jeżeli obejrzysz ten film, to pozdrawiam Ciebie serdecznie. No i sprawa wygląda tak. P C dostał nową obudowę. Obudowa jest firmy Gigabyte. Jest to obudowa A T X-owa, bo dostałem też A T X-ową płytę główną do mojego Pentium dwieście M M X. Jest to płyta Intel L X czterysta trzydzieści T X. Bardzo rzadka płyta, bardzo rzadko spotykana. Jak na tamte czasy była bardzo nowoczesną płytą, ponieważ S D R jedynki można było tutaj wsadzić. Są tutaj kości pamięci. Oczywiście na pokładzie znalazł się Tseng E T sześć tysięcy tutaj w tym miejscu. Tak samo jest dopalacz VooDoo jeden, o którym wcześniej już mówiłem i miałem też w innych konfiguracjach, i to będzie konfiguracja docelowa, w którym te, ten dopalacz będzie. Monster Diamond oczywiście. Oby było ciekawiej w tym całym zestawieniu. W moim komputerze pojawił się Sound Blaster F trzydzieści dwa. Nie mam pamięci do niego, aczkolwiek jest karta, o której, którą dostałem od Wolfa. Jestem mu bardzo wdzięczny. Kurde, niesamowita karta dźwiękowa, niesamowicie działająca. No i tu pojawiła się też karta sieciowa. Mam nadzieję, że ten, mam nadzieję, że później jak będzie troszeczkę okazja i troszeczkę więcej czasu, to uruchomię na niej sieć, po to, żeby można było pliki z innych sprzętów wygodnie przenosić. Komputer przeinstalowywałem wiele razy. Miałem problemy ze znalezieniem sterowników do tej maszyny. Firma Intel podesłała mi jakieś sterowniki do tej maszyny. Okazało się, że są tylko do Windowsa dziewięćdziesiąt osiem. Dlatego musiałem po chyba pięciu reinstalacjach i powaleniach systemu zmienić system operacyjny na Windows dziewięćdziesiąt osiem Second Edition i taka będzie docelowa, taki docelowy system operacyjny będzie.
W czasie tych wszystkich moich manewrów z tym komputerem padły mi przy okazji dwa dyski twarde stare. Jeden ośmiogigowy, drugi yy, szesnastka, czy tam dwudziestka, dwudziestogigowy. Oba padły mi po zainstalowaniu świeżo systemu. Więc się wkurzyłem i zamontowałem kartę C F jako podstawową kartę dla systemu, ale wszystkie dane przechowuję na klasycznym dysku. Ale tutaj jest karta C F ośmiogigowa i na nim cały system operacyjny. Po prostu yy, <clears throat> ilość razy, które musiała, którą musiałem po prostu yy, kurde, czemu się zacina? W każdym razie yy, te dwa razy, które musiałem reinstalować system tylko dlatego, że padły mi dyski twarde. Troszeczkę mnie to sfrustrowało, więc postanowiłem yy, zainstalować wszystko na C F. No może nie jest takie to do końca retro. Chyba że znowu jak mi wpadnie jakiś ośmiogigowy zwykły dysk twardy, który będzie miał naprawdę dobre parametry, no to wtedy tą C F-kę wyrzucę. Dobra, w następnym ujęciu pokażę Wam, jak ten komputer działa. No dobra, jestem. Tak wygląda yy, komputer już po złożeniu. Pięknie startuje. I myślę, że zrobimy krótkiego gameplaya yy, z Quake'a dwójki, tak żeby można było porównać z yy, poprzednim gameplayem na Pentium sto trzydzieści trzy. Przynajmniej yy, retroskaner będzie miał yy, odnośnik do tego, jak to wygląda wszystko na takiej konfiguracji. Jeszcze musiałbym zrobić jakąś konserwację tego całego systemu, ponieważ yy, widzę, że tutaj jakieś layouty są i zanim shell wstanie, to on oczekuje kilka chwil w, <clears throat> bez działania system. Piękny dźwięk się pojawił.
Szkoda, że nie mam oryginału, bo chętnie bym posłuchał ścieżki dźwiękowej. Ale może kiedyś gdzieś na Allegro czy Alixie mi się trafi.
Indicate possible camouflage access in wet sector four three two.
Dobra, bierzmy poziom hard i lecimy z koksem.
All pods launched. Establish communications. Priority out.
Zaraz zobaczymy, jak to wygląda wszystko na otwartych przestrzeniach.
Reporting eighty percent failing vital sign track.
No nie, zaraz pierducha. O, i tu.
Any squad leaders this
Wziąć jeszcze koleś. Tu był jeszcze jakiś secret. Gdzie on był? Tu? A, tutaj.
Gdzieś jeszcze była dwururka, ale nie wiem gdzie. Gdzieś, gdzieś zgubiłem moment. Gdzieś muszę się cofnąć, bo jeszcze była dwururka, a bez niej będzie słabiutko. Tu nie? A może tu jednak. To gdzieś był jeszcze jeden. Dobra, w sumie. Albo dobra. Idziemy tu. No bo nie wiem, ile to jest klatek, kurde, ale wszystko ładnie działa. Gładko, miękko. Sound Blaster też. O, skąd ty się wziąłeś? No. Koniec z tobą. O ty kurde świnia. O! No.
No, nieźle. Mistrzem to ja w tą grę nie jestem. Przynajmniej nie na poziomie hard. Dobra, jest apteczka, są granaty. Więcej ammo! No i co? Jak wam się podoba ilość klatek? Nie wiem w sumie jak to sprawdzić, ile jest tych klatek, ale wygląda wszystko całkiem nieźle.
Thermals indicate possible camouflage access in wet sector four three Zulu.
Die, sam die, kurwa.
E O D confirms bridge is down.
Kurde. Co za cholera jaśnista. Nie, nie mam kurwa broni. Franc, Franc pali kamerę, gin, kurwa, dziwko. Coś do mnie, kurde, chce strzelać? Czy mi się wydawało? Amator. Jak to mówią, liczę na glicze. Można go zastrzelić w ogóle?
A, bo wy tu jesteście. Tu oprócz ammo coś było? Nie wiem, nie wiem. Jak to powiedział kiedyś pewien raperski pener. Pluję na was totalnie. Dobra, drzwi otwieramy gdzieś indziej. Nie wiem, czy tam w kanałach, czy tam... Dobra, idziemy tam najpierw. Coś tu się strzelało? Co tu się... No, słyszę ciebie. Jakiś generator. To mnie kurwa... To mnie nie zaskoczyłeś.
Pff, amatorzy. No nie, bo to będzie już koniec tego poziomu. A tam te drzwi do góry to jak się otwiera? Bo jestem bardzo, bardzo ciekaw. No gdzie się otwiera te drzwi? No. Coś musiałem pominąć, jakiś secret, kurde, albo jakiś tajny przełącznik.
Recon established and confirm heavy fortification near enemy comm facility.
A, kurwa. No. A. Pięknie. Nie, jak ja tego, kurde, zwierzaków nie lubię, nie? A, to można było przepłynąć do secreta. Dobra, więcej ammo. A, no tu mam. O, do karabinu. Jeszcze gdzieś drugi powinien wyjść. O, jesteś. Ty świnio, kurwa, podła.
Kurde. Nie pamiętam momentu, w którym najlepiej się aktywowało tego quad damage. Dobra. Kolejny kundel. Ło. No ja potrzebuję apteczki. Amunicji też. Kto do mnie strzela? A kurwa mać. Co ja zrobiłem? Wykąpałem się w kwasie. To który? To ty? Na mnie? Pluję na ciebie totalnie. I tak chyba zaraz umrę, Kuba.
Gdzie jest ten? Ło! Nie, kurwa! Do poziomu hard jeszcze nie robiłem na Quake'u dwójce, ale myślę, że <laughs> będę ogrywał tą maszynę częściej. Tym bardziej, że jest zajebisty dźwięk, jest kurde zajebista karta graficzna, jest zajebisty dopalacz. Wszystko działa. Jest stacja dyskietek, jest naprawdę wyśmienity e, napęd optyczny, bo jest taki szczelinowy, który zawsze marzyłem, żeby mieć. Dobra. Dziękuję bardzo za, za oglądanie, no i zapraszam do kolejnych moich filmików. Cześć.